W całkowicie zapreparatowanym kraju wraca właśnie lockdown. Sytuacja nigdy nie była tak zła. A nie wiem, czy pamiętacie tego pirata drogowego z Warszawy Froga, co go polska policja za cholerę nie mogła złapać? Złapała go londyńska policja. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że dzień Wam mija bardzo dobrze, chociaż e, jeszcze za dużo go pewnie nie mieliście okazji e, przeżyć. W każdym razie życzę Wam e, udanego, udanej reszty części dnia, oby Wam się wszystko wiodło i tak dalej, bo jak się okazuje, no nie w każdym kraju jest tak dobrze jak w Polsce. No i to, że teraz u nas wracają delikatne lockdowny, jak chociażby to, że będzie nauka zdalna dla, znaczy już jest nauka zdalna dla części mm, dzieciaków, czyli dla tych od piątej klasy. Elo. Dzień dobry. No, to jak zwykle musi mi przerwać. Proszę bardzo. Kartę pamięci. To możesz tam zrobić premierę i aftera od razu zrobię, nie?
Aha.
Do jedynki. Ja nagrywam ten, dwójkę, trójkę, czwórkę. Zdróweczko. Nie przywitasz się z widzami?
Jestem nieubrana. Znaczy ubrana. Daj moje torby.
No, tato zawsze tak późno przychodzi, nie? Masakra. W ogóle zero dyscypliny, organizacji. Straszne! Straszne! No, wracając. E, nie w każdym kraju jest tak dobrze jak w Polsce, że mamy takie mini lockdowny. Na przykład w takiej Korei Południowej macie zapreparatowane większość społeczeństwa, dziewięćdziesiąt pięć procent dorosłego społeczeństwa, więc to już dawno przekroczyło barierę tej odporności populacyjnej. No i jak widać, gówno to dało. Słuchajmy.
trzynastego lutego w Korei Południowej nastąpił przełom w walce z koronawirusem. Pojawił się pik na wykresie zachorowań i ogólna liczba przypadków
W Korei Południowej w ciągu ostatniej doby wykryto osiem tysięcy pięćset siedemdziesiąt jeden zakażeń koronką. To największy dobowy przyrost liczby zakażeń w tym kraju od samego początku. Korea Południowa mierzy się obecnie z falą zakażeń napędzaną transmisją wariantu nowego, tego wiecie, na O, który szerzy się bardzo szybko pomimo obowiązywania w kraju obostrzeń mających na celu zwiększenie dystansu społecznego. W poprzednim tygodniu wariant Omikron stał się wariantem dominującym w Korei. Wariant ten jest znacznie bardziej zakaźny niż dotychczas dominujące, a jego zjadliwość jest jednak niższa. W grudniu w związku ze wzrostem liczby zakażeń w Korei Południowej przywrócono reguły służące zwiększeniu dystansu społecznego w obawie o wydolność systemu ochrony zdrowia przy rosnącej liczbie hospitalizacji. Po przywróceniu obostrzeń dobowa liczba zakażeń spadła z poziomu ponad siedmiu tysięcy do około czterech tysięcy na początku stycznia.
ale w ostatnich dniach zaczęła znowu rosnąć wraz z szerzeniem się w kraju wariantu Omikron. Premier Korei Południowej Kim Buk-yum wydał oświadczenie, w którym wzywa mieszkańców kraju do powstrzymywania się przed podróżami i brania udziału w zgromadzeniach w czasie przerwy świątecznej, która rozpocznie się w sobotę. To jak dolewanie benzyny do ognia, gdy wiele osób zacznie podróżować po kraju, by się ze sobą spotykać, ostrzegł na konferencji prasowej. A to wszystko mimo tego, że blisko dziewięćdziesiąt pięć procent dorosłych mieszkańców Korei jest w pełni zapreparatowanych, a pięćdziesiąt osiem procent przyjęło już dawkę przypominającą.
Ilości wykonanych testów. Każdy przypadek był badany, po czym nakazywano kwarantannę domową.
Już szykują kolejne restrykcje, już mówi się tam o tym, że znowu trzeba będzie zamknąć kraj. Wraca retoryka starej Polski z poprzednich lat, znaczy z poprzedniego roku, jeszcze nie z dwa tysiące pierwszego, tylko dwa tysiące, z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, tylko z dwa tysiące dwudziestego, kiedy to również nam się mówiło, uważajcie na święta, żeby nie gromadzić się w tym czasie, bądźcie odpowiedzialni za siebie i jak się okazało, później zamknęli nam świat. Znaczy gra-, granice naszych domów w cholerę, nie mogliśmy nawet podróżować z miasta do miasta, e, tak w sposób całkowicie legalny, no bo i tak policja traktowała to jako nielegalne i kontrolowała nawet kierowców, żeby tego przypadkiem nie robili, bo to my byliśmy nieodpowiedzialni, to my byliśmy nie, e, od-, my byliśmy odpowiedzialni właśnie za to wszystko, co się dzieje. Nie rząd, nie minister zdrowia, tylko my Polacy, bo to my nie nosiliśmy maseczek, bo to my nie... Wtedy jeszcze nie było preparatów, ale teraz, jak się okazuje, nam mówią, że no mamy takie przyrosty przez to, że się nie preparatujemy. Gówno prawda! Patrzcie na Koreę Południową. Tam mają wypreparatowane większość społeczeństwa, zdecydowaną większość. Odporność populacyjna miała być przy ilu? Przy osiemdziesięciu procentach, czy nawet przy siedemdziesięciu procentach? A teraz co? Tam mają dziewięćdziesiąt pięć procent. Czaicie? I to, yy, znaczy ludzi dorosłych. Jak popatrzymy na statystyki, jak wpiszecie sobie Korea Południowa koronawirus, to od razu na Google wyskakują wam statystyki. Jeśli chodzi o całą populację, wliczając najmniejsze dzieciaczki i najstarszych emerytów, osiemdziesiąt pięć procent populacji ma, e, wstrzyknięte obie dawki. I co? I nigdy nie było tak złej sytuacji, jaka jest teraz. Wejdźcie sobie na nowe przypadki i proszę bardzo, wykres im wystrzelił w cholerę i już wracają do lockdownu. Więc jakie to jest zakłamanie? Nie mówię, że nie warto się preparatować, bo możliwe, że dzięki temu, e, przynajmniej przejdziecie chorobę w-, z mniejszymi objawami, mimo tego, że przy Omikronie i tak to nie ma żadnego sensu, no bo zwykle to jest bezobjawowe lub bardzo, e, mało objawowe.
Przeczytajcie sobie jakiekolwiek objawy Omikronu. Już od samego początku się, nawet W H O o tym mówi, że bardzo dobrze jest ten Omikron, no bo dzięki temu Europa już, w Europie to najprawdopodobniej już jest ostatni wariant i będzie koniec pandemii. Tutaj przynajmniej u nas, gdzie ten wariant nowy ma największe znaczenie, no bo ludzie chorują, ale nie odchodzą z tego świata w takich ilościach. W Polsce też to widać po statystykach. Zobaczcie sobie, wpiszcie Polska koronawirus, wejdźcie sobie na te statystyki i zobaczcie, nowe przypadki lecą tak, a zgony tak. Więc chyba jest dobrze, bo nabędziemy przeciwciała i im większy procent, teraz jest chyba czterdzieści procent Omikrona w Polsce, więc dalej mamy wyższy stopień osób, które odchodzą z tego świata, ale dlatego, że dalej panuje delta w większości przypadków, a <clears throat> im więcej Omikrona, to zwróćcie uwagę, że tym mniej osób, które odchodzą i to jest bardzo, bardzo spoko opcja. I popatrzcie sobie na Koreę Południową, gdzie teraz znowu zaczyna panować panika, znowu wracają lockdowny, wracają obo- obostrzenia, to też mamy nowe przypadki. Wykres wystrzelił w cholerę, jest czternaście i pół tysiąca nowych przypadków za ostatnią dobę, czyli jest jeszcze więcej niż podawano w newsie, ale jak jeszcze osób, które odeszły z tego świata w zeszłym tygodniu było siedemdziesiąt pięć dziennie, to teraz jest dwadzieścia pięć, więc chyba idziemy, idziemy w dobrym kierunku, nie? Nie. Nie dla rządów, które już się zaopatrzyły w antidota i trzeba je wszystkie zużyć dawkami przypominającymi, bo mamy tego cholera za dużo. W Polsce jest niestety podobnie. Już teraz wracają nam obostrzenia, przecież piąte klasy wzwyż mają naukę zdalną. Mimo tego, że Czarnek zapewniał, że minister Niedzielski też mówił, że szkoły będą bezpieczne. Na pewno nie wprowadzimy lockdownu w szkołach, no bo jest to niebezpieczne dla uczniów, bo nie chodzi tylko o warunki zdrowotne, takie zdrowie, jeśli chodzi o zdrowie psychiczne, fizy-, fizyczne, ale chodzi też o zdrowie psychiczne, które będzie w przyszłości bardzo odczuwalne. Jeżeli teraz będziemy uczyć dzieciaki, że nie mają w ogóle własnej woli, że wszystko zależy tylko od rządu, jak on zadecyduje, oni nawet nie wiedzą, czy pójdą do szkoły, czy nie pójdą, generalnie się desocjalizują z resztą społeczeństwa, nie wiedzą, jak zawierać nowe przyjaźnie, nowe znajomości, bo cały czas coś się zmienia. Tutaj wchodzą wszyscy razem do jakiejś jednej klasy, tutaj się mieszają te klasy, bo e, jest za mało osób, bo tutaj poszli na kwarantannę, tutaj nie po... totalny chaos w tych szkołach jest teraz. Jak dzieciaki teraz przyswajają naukę, przyswajają rzeczywistość, postrzeganie tego świata, tego kraju przynajmniej w taki sposób, no to co z nich wyrośnie, kiedy później już nie będzie takich warunków do życia, tylko będą normalne, takie, do których przywykliśmy my, jako starzy, stare dziady, które miały w miarę normalne dzieciństwo. Znaczy, nie chcę zabrzmieć boomersko teraz, że kiedyś to było, teraz to nie ma. Chodzi mi, nie chodzi mi o jakieś tam komputery i o to, że, że, że dzieciaki siedzą w smartfonach i tak dalej. Chodzi mi o to, o, o tą niepewność, w obecnych czasach lockdownów, kiedy faktycznie nigdy nie wiadomo, co można, czego nie można, czy mamy się zapreparatować, czy nie mamy się zapreparatować, że zmuszają nas do tego, ale z drugiej strony nas nie zmuszają. Nie musisz, ale nie będziesz mógł. Jakaś cholera masakra. I jak młody umysł się właśnie tego uczy, no to będzie to yy, niestety konsekwencje tego będą odczuwalne przez kolejne, kolejne lata. I o tym właśnie cały czas mówił Czarnek, o tym mówił cały czas Niedzielski, bo jakby nie było, Czarnek, mimo tego, że podejmuje dużo dziwnych, bardzo agresywnych, jeśli chodzi o system edukacji, decyzji, które moim zdaniem <clears throat> tylko wprowadzają kolejny, coraz większy chaos i on zostanie wycofany, jego decyzje będą wycofane zaraz i będzie znowu taki chaos jak przy gimnazjach i podstawówkach i później przy wycofaniu tych gimnazjum, <laughs> to co teraz jest, no to będzie podobnie jak przejmie władzę ktoś inny. I niestety takich decyzji Czarnek nie powinien podejmować. Dalej jestem bardzo krytyczny wobec niego, ale część decyzji, które podejmuje i część słów, które mówi, są spoko, jak chociażby to, że zrobi wszystko, żeby jednak tej nauki zdalnej nie było. I co? I gówno. I się okazuje, że i tak ta nauka zdalna wraca. A ta cała psychoza wpływa bardzo też na ludzi starszych, na osoby, które już są w wieku dorosłym i to już od jakiegoś czasu. Nie wiem, czy oglądaliście naszą sondę uliczną jakiś czas temu. Spotkałem takiego, sonda była generalnie pięćset plus, o tym, czy dawać pięćset plus tylko pracującym, czy nie, czy wszystkim, tak jak jest teraz, nie? To, no taka po prostu sonda na tematy takie, o których teraz się mówi w mediach i w mediach społecznościowych. Jest bardzo gorąca dyskusja, czy przypadkiem w naszej gospodarce, która teraz podupada, nie powinno być tak, że pięćset plus jest tylko na tych, którzy dokładają się do wspólnej puli w podatkach, bo jest to jakieś tam rozwiązanie i są opinie i takie, i takie, dlatego postanowiliśmy zrobić sondę uliczną, posłuchać, co ludzie mają na ten temat do powiedzenia i poszliśmy na Pragę. Pewnie już większość z was oglądało tę sondę, bo jest jedną z popularniejszych na kanale Co Mówią, bo to na kanale Co Mówią robimy sondę, jakbyście nie wiedzieli. No ale spotkaliśmy tam takiego psychologa, który, no nie gadaliśmy z nim o pięćset plus, no bo nie chciał, tylko no chciał nas pobić za to, że podchodziłem do ludzi bez maseczki w przestrzeni publicznej, nie? W otwartej. I rozmawiałem, bo mówi, że i tam ludzie później plują na ten mikrofon i go przykładasz, czy cepie, coś tam, coś tam, coś tam. No generalnie dzban ostry i sonda wyszła dzięki niemu bardzo śmiesznie, ale i śmiesznie i smutno, no bo no jednak takie dzbany wyrastają właśnie na tych mediach, nie? Są przerażeni tym całym, tym, tą całą polityką strachu, jaka jest chociażby na T V N-ie, czy w Onecie, czy w Wyborczej, gdzie widzimy tych wszystkich reporterów, którzy jednak zakładają te machy, chodzą po mieście i mają te tyczki i dwa metry dalej przystawiają komuś mikrofon. Jak przecież mm, to, że ty naplujesz na mikrofon i dasz go kolejnej osobie, wy nie liżecie tego mikrofonu do jasnej cholery. Z tego mikrofonu nie paruje wam ta ślina na... <laughs> No ja pierdzielę, jak można być takim cepem, nie? Ale tacy ludzie są i kreują to właśnie media, kreują to politycy i ta cała retoryka strachu. A pomyślcie sobie, że jak to wpłynęło na gościa, który miał trzydzieści lat, macie tu mały fragment.
Jeszcze raz.
Wypierdalaj bez maski ode mnie, człowiek.
To pomyślcie sobie teraz, jak to wpływa na młode umysły. To jest dramat. To jest kuźwa dramat. Serio, jest sytuacja dramatyczna. Klikajcie tutaj, tutaj macie link do całej sondy, macie go również w opisie i przypiętym komentarzu, a my już lecimy z kolejnym tematem. Frog, najbardziej znany polski pirat drogowy, został zatrzymany w Londynie. Robert N. był poszukiwany w celu odbycia kary półtora roku więzienia. Jak ustalili dziennikarze R M F F M, ścigany listem gończym warszawskiego sądu Frog został ujęty w stolicy Wielkiej Brytanii, w której przebywał już od pewnego czasu. Robert N. był poszukiwany w celu odbycia kary w Polsce. Frog, który wielokrotnie szydził z polskich policjantów, ostentacyjnie łamiąc przepisy ruchu drogowego i publikując dokumentujące to filmy, od stycznia ubiegłego roku powinien odbywać karę półtora roku więzienia w związku z prawomocnym wyrokiem za złamanie sądowego zakazu prowadzenia pojazdów. Nie stawił się jednak w zakładzie karnym, ukrywając się przed policją. Prasa donosiła, że jeszcze latem ubiegłego roku widywano go za kierownicą samochodu w Polsce. List gończy, który nie zadziałał w Polsce, okazał się skuteczny w Anglii. Zatrzymania dokonali rano brytyjscy policjanci. Do zatrzymania doszło kilka dni po namierzeniu Froga we współpracy z policjantami z Komendy Stołecznej Policji i rozesłaniu za nim tak zwanej czerwonej noty Interpolu. W najbliższym czasie zapewne rozpocznie się procedura związana z przekazaniem poszukiwanego stronie polskiej, przekazał rzecznik K G P Mariusz Ciarka. Wyrok Sądu Okręgowego w Warszawie, o którym pisano, zapadł dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Oprócz półtora roku więzienia wobec Roberta N. sąd orzekł wtedy zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych na okres ośmiu lat. Sprawa, za którą został wtedy skazany Frog, dotyczyła rutynowej kontroli we wrześniu dwa tysiące osiemnastego na ulicy Dywizjonu trzysta trzy. Policjanci zatrzymali Porsche. Okazało się, że za jego kierownicą siedzi Robert N., który prowadził pojazd pomimo jeszcze wcześniejszego sądowego zakazu. Wytłumaczył on wówczas funkcjonariuszom, że jest właścicielem wypożyczalni i chciał tylko odstawić auto. O Robercie N. zrobiło się głośno, kiedy umieścił w internecie wideo ze swojego rajdu ulicami Warszawy już w dwa tysiące czternastym roku. W czasie dwunastominutowej jazdy popełnił blisko sto wykroczeń. Między innymi wjeżdżał na skrzyżowanie na czerwonym świetle, prowadził auto z dużą prędkością slalomem między innymi pojazdami, a także ścigał się z motocyklistami.
A dlaczego jest taki problem z jego dorwaniem? No chodziły przez jakiś czas po internecie takie słuchy, że jego matka to jest prokurator, że to jest pani Krystyna Nogal-Załuska, która ma nazwisko ponoć takie jak Frog, tylko że on jest Robertem N, więc nie wiemy jak ma na nazwisko. W każdym razie to zostało zdementowane przez prokuraturę, ale jak? No sami posłuchajcie. Potwierdzam, że pani prokurator Krystyna Nogal-Załuska pracuje w prokuraturze okręgowej w Warszawie. Nie mogli tego zaprzeczyć, bo jeśli pracuje, no to pracuje, nie mogą podawać nieprawdy, ale kategorycznie zaprzeczam, że synem pani prokurator jest Robert N., pseudonim Frog. Synem. Powiedział to w rozmowie z dziennikiem kropka p l prokurator Przemysław Nowak, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Warszawie. Więc mamy wykluczone to, że jest synem, ale czy jest członkiem dalszej rodziny, może jakimś bratankiem, siostrzeńcem czy kimś takim, tego nie wiemy i to nie zostało nigdy w pełni wyjaśnione. Nikt nie pokusił się o to, żeby powiedzieć wprost mediom, że nie ma żadnych powiązań rodzinnych, żadnych koneksji układów pomiędzy tym Frogiem a mm, osobami z polskiego wymiaru sprawiedliwości. Więc możemy domniemywać, że takie coś ma miejsce. Skoro dalej chodzą tego typu głosy po internecie i nikt ich nie dementuje, no to mogą mieć coś za uszami, nie? Bo jaki problem by było po prostu to zdementować i powiedzieć, że to wszystko jest gówno prawda, nie ma żadnych powiązań rodzinnych, żadnych układów, żadnych koneksji i już. Sprawa jest czysta. Jeśli by były mimo wszystko, no to wtedy by była afera. Więc wolą temat przemilczeć. No nie ma oczywiście co tego zakładać. Możliwe, że tak jest, możliwe, że tak nie jest. W każdym razie jakoś dziwnie, dziwnym trafem w Polsce udaje mu się jeździć cały czas, dalej wrzuca filmy, jeździ jak szaleniec po drogach, wrzuca materiały, w których śmieje się wprost z policji. My go nie możemy złapać. Wyjechał na chwilę do Wielkiej Brytanii i tam brytyjskie służby go dorwały raz, dwa. Zobaczymy wszystko po tym, czy dostanie jakiś... Czy dostanie faktycznie taką karę, jaką, na jaką sąd go skazał prawomocnym wyrokiem, czy pójdzie na te półtora roku do więzienia, czy wyjdzie w ogóle już tam po pierwszej wokandzie, czyli po jednej trzeciej wyroku, czy jednej czwartej, nie pamiętam jak to było. I czy w ogóle dostanie ten pełny wyrok, czy jakoś się od tego wymiga. W każdym razie ostatnio dostał w Polsce, został uniewinniony w ogóle z jakiegoś innego przestępstwa, które popełnił, również drogowego, <clears throat> co jest dla mnie też totalnie chore, dziwne, bo no, on sam dostarczał na siebie dowodów. A ja rozumiem jeszcze, że mógłby zostać, mogło postępowanie zostać umorzone, nie? Z braku wystarczających dowodów na to, żeby określić go totalnie winnym i wsadzić go do więzienia, czy, czy, czy z braku szkodliwości czynu, bo nie wiem, bo mimo tego, że tak jeździł, nikogo nie potrącił, czy coś. No jest to śliskie, ale jeszcze umorzenie okej, mogłoby być, nie?
Że no prokuraturze nie udało się zebrać takich dowodów e, świadczących wprost o jego winie, o tym, że to on na pewno popełnił te przestępstwa, że to, że to co tam wszystko było na nagraniu, nie było zmanipulowane i tak dalej. Tego prokuraturze się na przykład nie udało zrobić. Spoko. Tylko że on sam dostarczał dowodów na siebie, a dostał uniewinnienie. To nie jest umorzenie, tylko uniewinnienie. Sąd uznał go po prostu niewinnym, mimo tego, że te filmy wszystkie sam wrzucał sobie na media społecznościowe własne, więc e, sprawa jest mocno śliska. I ja rozumiem oczywiście, e, że można jeździć szybko, można jeździć brawurowo, e, można sobie na wiele rzeczy pozwolić za kierownicą, które nie są zgodne z polskimi przepisami i są wykroczeniem, podkreślam to, są wykroczeniem, a nie przestępstwem, no bo właśnie po to jest kodeks wykroczeń, że możecie przekroczyć prędkość, ale nie stwarzając zagrożenia na drodze, dostaniecie tylko mandat i punkty karne. A nie pójdziecie siedzieć, bo nie jest to przestępstwem i po to są właśnie wykroczenia. Bo często jest taka sytuacja, że macie mega szeroką drogę gdzieś na krajówce, jeden pas, na którym zmieści się dwa i pół samochodu, drugi pas, na którym tyle samo się zmieści, jeszcze bardzo szerokie pobocza, no i nagle wjeżdżacie w teren zabudowany, gdzie praktycznie nie ma żadnych domów i dalej jest taka sama droga i ograniczenie do czterdziestu, nie? No i ja rozumiem, że są kierowcy, którzy mogą sobie wtedy jechać dalej osiemdziesiąt i wcale nie stwarzają zagrożenia na tak szerokiej, tak, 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 tak bezpiecznej drodze, no tylko po prostu jadą sobie szybciej. Ale to, co robił Frog i to nagrywał, to było po prostu igranie z losem, bo to jest trochę tak, jak ja bym, nie wiem, założył opaskę na oczy i strzelał tutaj o z wiatrówki. I liczył na to, że nikomu nic się nie stanie. No nie mogę tak zrobić. No to, że nikomu by się nic nie stało, no to nie znaczy, że to nie było skrajnie nieodpowiedzialne zachowanie i faktycznie, że mogą kogoś zabić, nie? Więc a, co, co, co ja mogę? No życzę panu Frogowi sto lat. sto lat. Trętwy suchar. Czym się różni programista od polityka? Programiście płacą tylko za programy, które działają. Tego suchara mamy od Benego jedenaście, Benny wrócił. No i dostajesz od nas oczywiście złotego informatyka. A jak i ty chcesz dostać złotą statuetkę, to wbijaj koniecznie nasz drugi kanał Suchary i tam w komentarzach pod filmikami pisz swoje własne propozycje. Tymczasem raz jeszcze zapraszam cię na nasz drugi kanał Co Mówią z sondami ulicznymi, gdzie ostatnio rozmawiałem z dzbanem z Pragi, który e, bardzo się poirytował faktem, że nie miałem maseczki i rozmawiałem z innymi ludźmi. Jak chcecie zobaczyć, jak działa ta cała psychoza strachu w mediach, jak to oddziałuje na dorosłe umysły, nie wiem czy do końca zdrowe, ale dorosłe, chcecie się zastanowić, jak to może oddziaływać na dzieci, no to koniecznie klikajcie. Tutaj macie linki. Zamiast napisów końcowych będzie jeszcze fragment tego filmu. Linki również w opisie przy komentarzu. Tymczasem trzymajcie się ciepło. No i hej.
Jeszcze, jak powiem po polsku jeszcze.
Jak pospolita grypa.
Myśli pani, żeby to zachęciło rodziców do tego, żeby jednak poszli do pracy?
Wydaje mi się, że tak.
A nie uważa pani, że dzieci nie są niczemu winne, że rodzice nie pracują?
To dzieci oczywiście, nie tylko rodzice są winni.
Uważa pani, że pięćset plus powinno być tylko dla pracujących?
O Boże,